Pokaż mi, mordo, jedną rzecz. Freddy, chodź tu. Siema, Fred. Pokaż mi to, Fred. Dobra, bot, mam cię gdzieś, bociku. O! Fred, wejdź tu. Do windy musiałbym tak wejść prosto. Nie da się tego ominąć, windy akurat. Prędzej spadnę pod mapę niż ominę windę. Pobawię się tym jeszcze chwilę. O! Dobra, nie mogę tak do niego wejść. Chociaż? Ty nie gadaj. A, przeszedł. A ty tu jesteś. Wiesz, że tu jest zamknięte, że tam nie Nie, nie, nie gadaj. Nawet mi tak... Naprawdę, naprawdę, ja liczyłem, że ta gra jest dobra. Aha, jestem znowu pod mapą. O, co ty gadasz? Jestem Fazer Blast. Jak ja tu wlazłem? Jakim cudem? Masywnie zepsute. Masywnie Patrz, widzisz mój ekran?
Tak, wiem, wszedłeś do Fazer Blast, no.
Przez bug.
Jaki?
Właściwie to nie jestem pewien, jak ci to pokazać. Mogę ci na filmiku pokazać. <laughs> Tak, nagrywam to wszystko.
Bo to nagrywałeś? Właśnie słyszałem, dlatego wolałem być cicho.
Ta gra jest masywnie zepsuta, ale... Ja tu mogę wejść nawet.
Zapisz.
Zapisuję to, chłopie.
Zapisz sobie. W nowym slocie albo tym.
Jezu, jakie to jest dobre. Idziemy. Let's go.
You must be the new Fazer Blast recruit, and from the looks of you, the orange/blue team hasn't got a chance. Kicking, pushing, shoving, no shooting Faz Blasters in, near or close to other players' eye.
Or you can enter the arena, you need to grab a helmet and FazBlaster.
Okej. Fazer Blaster. O! Pojawiły mi się punkty i health na ekranie.
Being flashed in the eye can induce seizures, blindness or semi-permanent
Jeszcze helm. A nie, nie muszę helmet, bo już go mam założonego. A, jest ta winda. Słyszysz Freddyego?
Tak.
<laughs> Ej, czemu ja nie mogę tu wleźć?
Shame on you, Gregory. We cannot enter together.
Aha.
That would be cheating. I am programmed not to cheat.
Ale no to wyjdź stąd.
Co?
No to idź stąd.
I am your friend.
A. O! Jesteśmy razem. Co? Co się z nim dzieje?
Jak się to lepiej.
<laughs>
Chłopco się telepie.
O kurna! O kurna! Poczekaj.
<laughs> Chłopco się zes...
Poczekaj. To była najbardziej przerażająca rzecz w tej grze, jaka mnie spotkała.
Poza mambotem.
Intruder alert.
Aha, i jeszcze ona tu jest.
Mhm. Jeszcze Chica jest tu gdzieś. Przynajmniej powiem. No właśnie.
Super. Świetnie.
Capture the flag.
O!
Weź Q naciśnij.
Nie mogę. Nie działa Freddy teraz.
A.
Przejmowanie flagi to całkiem fajna opcja w momencie, gdy one mnie nie gonią, ale one niestety mnie grupowo gonią.
Capture the flag.
Ja mam mało HP i jeszcze mało ammo. What?
Do it.
Nie. Okej, przejąłem flagę. Kozak. 1 punkt na 3.
You have successfully defended the station. Move on to the next one, Space Cadet.
Jestem kadetem kosmicznym. No nie, ta Chica. Oh no, dobra. <laughs> Fajnie, już mam dość. Nie, nie tutaj. Dobra, to jest prawdziwy labirynt. Mazer Size to przy tym dobra zabawa. Okej, stąd tu przyszedłem. O, drugie Capture the Flag, no i koks.
To jest te dupy.
O, jak fajnie, ale oj, lubię tę grę. Fajna jest taka. Mój komputer chyba też ją bardzo kocha. Ej, ja nic nie zrobię, bo nie mam ammo. Halo, nie ma FPS-ów. <laughs> Tu wziął moją kamerkę. Byś widział kamerkę, to byś tak wesolutka. Ale to on może tutaj stać? Czy to tak działa, że mam go odganiać?
The flag is
O nie, flag lost! I od nowa!
No.
Ale oni przynajmniej śpią, gdy nie ma włączonego trybu.
Time to defend.
I can shoot you.
Co jest z nim? Bagował się.
Nie wiem, no.
Jak połowa tej gry. A i tak nie mam ammo, więc no poprawnie poszło.
Defended the station.
Wow. Wow.
Intruder alert.
<laughs> Intruder alert. Czy ona strzela w pachołek? Znaczy on, bo to jest ten bot, a nie ta bot.
Tak.
Ale bym teraz gigantycznie nie chciał trafić na Chikę. O! O! To ich bije! Koks!
No.
Ale tylko na chwilę. I ona mnie nie widzi. O!
Potem będziesz miał...
Pa! Jest! Ostatni.
A potem będziesz miał jeszcze jeden blaster.
Time to defend.
O, to przydatne.
No, zobaczysz.
Info. Wiesz, co jest nieprzydatne? Lagi. O, tu jakieś drzwi są w ogóle. Zaraz tam pójdę bardzo
Do spierdalania.
chętnie. Wygrałem! I co ja mogę teraz zrobić?
You have defeated the alien army.
Obstać się i tak chodzić.
Good job, Space Cadet.
I nie wiem, dlaczego jest takie miejsce. W sensie pewnie, żeby się ukryć i uniknąć złapania, ale i tak mimo wszystko wolałbym teraz stąd wyjść i zapisać na szybko grę. Bo jak tutaj mnie przyłapią, to będzie słabo. Aha, gdzie ja idę? Gdzie ja mam iść? Chyba tutaj. Na pewno tutaj. Ale to jest taki labirynt, w którym bardzo łatwo jest biec prosto na nich. Dobra.
Superstar.
Jak się ucieszył!
You won the Fazer Blaster.
Well done!
Now, go collect your prize from the Superstar Lounge. Shame on you, Gregory. We cannot enter together. That would be cheating.
Sam cheatujesz, ja w ogóle nie cheatowałem, ja tu wszedłem całkowicie legitnie, swoim własnym sposobem, ale serio, nie sprawdzałem w internecie, jak się tutaj dostać.
I am programmed not to cheat.
W sensie nie sprawdzałem, w jaki sposób to cheatować. Po prostu sobie wbiłem. A, okej, czyli tu jeszcze można drugi raz wbić sobie na drugą rundkę.
Nie, nie, tutaj.
Czy coś?
Patrz.
Co?
I tutaj masz... Nie, nie, odwróć się.
O.
Weź się odwróć. I tutaj na tym stoliku.
O, dzięki za info. Okej, i teraz mam normalnie
I to będzie tak działało, że będziesz mógł właśnie ich stunować, chyba poza Montym. O ile się nie mylę.
kozak. A co to jest za miejsce?
Where does this vent go?
Nie wiem, ale pójdź tam, będzie śmiesznie.
Nie chcę tam iść.
No wejdź tam.
Wiesz co? Nie chcę tam jeszcze iść. Ja tam chcę iść, ale ja chcę na początku zapisać grę, wiesz?
Tam nie mam nic na.
Bo jakby ja się trochę cykam. Najpierw zapiszemy grę, o ile mogę tutaj wrócić i po prostu potem tam sobie wrócę. Na pewno mogę tam wrócić. Jeżeli tam jest jakiś vent do zbadania, no to oczywistym jest...
Good job, Superstar. You got the Fazer Blaster. But you had to use your party pass.
Uuu.
If you find the security office, I am sure you will find something that will help you.
A, no entry. <laughs> Już tam nie wrócę, ale wiesz co?
Ale sobie zapisz.
Ale sobie zapiszę. Teraz mam taką przekminę w nowym slocie. Teraz mam taką przekminę. <laughs> Jakoś śmiesznie biegnie. Czy ja na pewno tam nie wrócę? O ile mnie nie zjumpscaruje. A dobra, nie wrócę tam. Nie myślałem, że tutaj to też zadziała.
Drugim wejście? A.
Gregory, they know you're here.
Aha.
Get the security upgrade and get out.
O.
Tak BTW a propos wchodzenia w miejsca, do których nie powinniśmy wchodzić. Tu są dwie znajdźki chyba. Gdzie ty masz prezent? A, tu.
Tu.
Okej, przepraszam. <laughs> Jest późno.
What amazing luck! You got an annual Bonnie Bowl Unlimited Pass. Free bowling for a whole year. Mega Pizzaplex entry not included. Shoe and ball rental fees still apply.
I co tutaj będę musiał robić? Dosłownie nic. Po prostu mam level 6. Okej. Spoko. W sensie jakby to nie jest dla mnie problem.
I... Okej.
To nawet fajnie, że nie muszę nic robić. Ale nie pamiętam, żeby oni tu wcześniej byli. Oj, nie pamiętam, ani trochę tego nie pamiętam. Nie.
Tym Fazer Blasterem, o ile się nie mylę, możesz ich...
Wiesz co, chyba jumpscaruje mnie Freddy, jak nie zapiszę gry. Ale ja nie zapiszę gry, bo oni tu są. Chodź, stary, chodź. Nie, i ona się tu teleportuje, rozumiesz?
A możesz się zastanowić tym pistolecikiem, co dostałeś.
A, jest to jakiś pomysł. Ale wiesz, jaki jest jeszcze pomysł? Żeby to zrobić, ale najpierw dostać się do tego venta. W sensie... A może ja najpierw zapiszę sobie Security Pass?
Zobacz, jak ci się ten pistolecik zbagował z latarką.
Myślałem, że mogę zapalić latarkę i jednocześnie mieć pistolet w ręce. Dobra, mam nadzieję, że Chiki tam nie ma. Chyba nie. Zapiszę tutaj grę. Najchętniej. To jest coś, co pierwsze chcę zrobić. Oh fuck, my life. Nope, nope. Nie, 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 nie. Chikuś, Chikuś. Bardzo cię lubię. Jesteś moją ulubioną kurą. Domową.
Wszedłem.
Aha. Dobra, to było mądre. Ale mogłabyś się za mną nie tepać, wiesz?
I sru.
Nowy slot. Elo? Ajajaj, się przestraszyłem. Nie idziesz tu za mną. Nie, o nie mam ammo, zamykaj to.
Ale jej czółko.
Kurde, nie przemyślałem tego. Ja mogę stąd nie wyjść.
<laughs>
Bo tu jest zablokowana winda. Ewentualnie to przemyśleli i nam odblokują dostęp.
O chuj.
O, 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 oj, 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 oj.
Oj, oj. Tu?
<laughs> Nie mogę z tego bota. <laughs> Tak fajną makarenę se tańczy. Wiesz co? Myślę, że mogę wyjść stąd tym samym sposobem, jakim tu wszedłem. A nawet lepiej mógłbym tu wyjść, tylko jak on był po tamtej stronie. Nie. Nie. Co? On jest pod mapą. O, dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze jest, Fredio, wierzyłem w ciebie, jesteś Mhm. Aha. Jesteś gównem, Fredio. A jednak? Może jednak.
Nie.
Fredio, jesteś zajebisty, uwielbiam cię, jesteś moim ulubionym animatronem ze wszystkich. Ja wiem, że to jest cheating, ale to jest taki dobry cheating. Patrz, tym ventem dostajesz się do tej misji z Chicą, która mi się zbagowała.
Aha.
Jest to vent, no, w tej głównej miejscówce tutaj, po prostu. On jest przy safe spocie, także jakbyś to potrzebował, bo wiem, że ty już tą grę tam oglądałeś, także i że ty grasz dla fanu, a nie dla poznawania wszystkiego od nowa.
Mm.
Ewentualnie mogę to wyciąć. Find Mazercise Control Key in the Daycare Theater. A, bo ja mam dwa wątki naraz, coś czego teoretycznie nie powinienem móc teraz robić, ale mogę, bo sobie zcheatowałem trochę.
Mhm.
Cheatem tego nie można nazwać, tak w 100%. Decommission Chica. Typo, on tam stoi cały czas.
Ale wierny.
I tam nie ma windy, zobacz, nie zrenderowała się. I ten bot bez tekstur. Uwielbiam tą grę, za wszystko. A już zwłaszcza za te problemy.
Tak, zwłaszcza za to, że respi ci bota, kurwa, po drugiej stronie całego kompleksu, no nie?
Czekaj, może go nawet zobaczymy. O, widzisz go? Tam jest przy Chips.
No, widzę. Monka S.
Oddechy. Jeżeli ona mnie nie znajdzie w własnej miejscówce, to będę się śmiał. Stary, wchodzimy tu. A, ja tu miałem nie wchodzić.
Czemu?
Bo to jest to miejsce, w którym Freddy się rozwalił. W sensie, no rozwalili Freddy'ego i on tutaj został.
A.
Tutaj jest taki problem, że no tutaj nie chcę nawet zapisywać, bo nie miałem tu wchodzić, ale z drugiej strony mogę jeszcze raz poeksplorować to miejsce, bo zawsze chciałem wejść do elektrycznego Toy Toya. A tak serio... <laughs>
Ja pierdolę.
A tak serio to tu jest duża podziemna miejscówka. A tak serio to tu jest duża podziemna miejscówka, która mi się wczytała czasami. Czy tu jest L-Chips? Gdzie jestem?
Nie, to na samym początku gry. Teraz skręć w prawo.
O kurde. Ten prezent jest w bardzo wymownym miejscu. Nie wiem dlaczego jakby. Ale to jest mindfuck, biorąc pod uwagę, że przed chwilą byłem w miejscówce Roxy w Raceway, a teraz jestem tutaj. Czy on...
A ty wiesz, że tylko w końcu nie podładowałeś, no nie?
Tak. <laughs> Ja wiem, gdzie on idzie. Poczekaj, on przyjdzie. To jest najlepsze.
<laughs> Ja.
Wiesz co, on chyba jednak nie przyjdzie. On chyba wpadł pod mapę znowu. Ej, ja go miałem podładować.
Myślę, to jest bardziej przerażające, że ci się ta cała mapa nie degeneruje.
Co?
Jakby ona jak się wygenerowała, tak jest. Tak zostaje.
Co to za miejsce? Ja tu nie byłem. A tu jest Roxy Raceway teoretycznie. Okej. Spoko. Fajnie.
I masz Freddy'ego, Pogu?
No.
Aha, tylko na low power. A.
Nie, spokojnie, to jest znany błąd. Wiem, ta gra jest świetnie zrobiona, a teraz nie będę w niej chodził, bo nie chcę go marnować, bo on mi się przyda na później, a jego bateria schodzi w tempie tak ekspresowym, że wolę tego nie robić. Oj tak! Uwielbiam patrzeć na pojawiające się przedmioty. Ej, ja autentycznie wolałbym loading screena, bo widzisz co... O!
Bez kitu, widzisz tylko kawałek miejscówki, wchodzisz tam, masz dosłownie nawet chwilowego takiego loading screena, na przykład z jakąś podpowiedzią i dopiero ci się wczytuje miejscówka. Wiadomo, że to by całkowicie zepsuło moim zdaniem klimat, aczkolwiek z optymalizacją tej gry to by na pewno było o wiele, wiele bardziej pomogło. Zwłaszcza, że te wszystkie miejscówki cały czas są generowane, tylko że wtedy schodzą na najniższe możliwe tekstury. One nigdy nie znikają.
Gdzie ja miałem iść? Ja miałem iść tam, do Mazercise.
No.
To tam pójdę. <laughs> Jest.
Ok.
Ok. Fajnie, że mamy Fazer. Fajnie, że ja go nie używam, bo jakby totalnie mi się nie przydaje. Czy jesteśmy gotowi, żeby tego save'a po prostu nadpisać?
Ja to używał.
Bo chyba nic się już nie zepsuje, no.
Tak.
Jak się spina, widzisz go? Chodź, Fredzio. A. Okej, to było prostsze niż myślałem. Naprawdę wystarczy podejść do drzwi i on ma przez nie przejść. For real. To jest tak proste. Jestem głupi. Jestem absolutnym debilem.
Czemu?
Miałem iść do Daycare Theater, a nie do Mazercise. <laughs> Jestem giga głupi, przepraszam.
No jesteś.
To one. Ja się bałem, że jakaś chica tu jest. Posłuchaj tego. One się obkręcają i to wydaje dźwięki.
Wiem. Weź wejdź tutaj do toalety. Zebrałeś tę torbę? Nie. Weź ją zbierz i sobie przeczytaj wiadomość, którą od niej dostaniesz.
But after spending an evening in the daycare, he refuses to sleep with the lights out anymore. He just cries and cries. O kurna.
A to wszystko że przez pięknego pana Moondropa.
Pan Słoneczko. Wszyscy go kochamy. To wygląda jak parkour.
Dopóki nie wykręci sobie twarzy.
<laughs> Wykręta zjebany. <laughs> Kurna, nie mogę.
O słoneczko, wszyscy go kochamy. Dopóki nie wykręci sobie twarzy, ten wykręta zjebany.
Kurna, jaki raper.
Pierdolę.
Bez kitu, nutę robimy tako.
Ej, ale w sumie dałoby się zrobić nutę na temat tego.
A na temat FNAFa? Ja bym zrobił nutę na temat FNAFa.
Ja też.
No i koks.
Tak jak William Afton dzieci se zabijam. Potem piony z duchami se zbijam.
A wiesz, że teoretycznie jest możliwość dostania się do daycare teraz? Też mógłbym się tak przeklipować przez ścianę i też bym teoretycznie tam mógł być, tylko nie byłoby tam już pana Słoneczko.
Wiem.
A szkoda. W sensie jakoś tamto miejsce było takie bardzo wesołe. Chętnie bym się jeszcze pobawił z panem Słoneczko. Kurwa, ja pierdzielę. No musiałeś, no. O Boże, o kurwa! No ty szmato, puściłem pod distracta, skurwysynu jebany! O kurwa, spierdalaj. Chociaż może lepiej nie. Tu się da przez to przejść, bo to wygląda jak drzwi.
Da się. Tylko musisz wszystkie wycinane kartoniki z tego obrazka znaleźć, czyli Foxy'ego, Bonniego, Freddy'ego i Chicę.
A gdzie mam je znaleźć?
One są losowo na całej mapie ukryte.
Aha.
I musisz im zrobić wtedy zdjęcie tą kamerką.
Spoko, że gdzieś to jest tutaj, ale nie wiem gdzie. I teraz wsiądę sobie do Freddy'ego, a on ma 2% baterii i się rozwali znowu. Na komendzie. A tutaj nie było jeszcze jednego office? A nie, to była ta mroczna, przerażająca kuchnia.
Prezencik masz.
Gdzie? Okej, ty jesteś naprawdę najbardziej spostrzegawcza. A.
Na śmieci ze sobą wejść na przykład.
No tak średnio.
Tak żebyś na nich stał, ale z nich nie zjeżdżał.
Ale ktoś to spierdzielił.
No.
<laughs> Maska Freddy'ego.
Oho, czy to oznacza, że będzie powtórka z FNAFa dwójki, Meon KS?
Na dwa referencja? Myślę, że tak. Chyba tam mam się do... Kurna mać! O kurna, o kurna, o kurna, o kurna, ej, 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 ej. Kurna.
Na niego to nie działa.
To chyba na księżyc było.
Na niego to nie działa.
Dlaczego?
Bo ma okulary przeciwsłoneczne.
A, faktycznie. O nie, o nie, o nie, o nie!
Idzie po twoje dupsko.
Pa, pa. Ah, jak miło jest umierać. <laughs> Co? Co?
I tym akcentem powinieneś zakończyć, kurwa, odcinek.
I tym akcentem kończymy ten odcinek. Dzięki, Pou!